Witajcie ponownie, po nieco dłuższej niż zazwyczaj przerwie. Nagrywam materiały, kiedy akurat mam wolny czas, a ostatnio z tym u mnie trochę krucho. Ale skoro to oglądacie, to znaczy, że się udało. I dziś opowiem Wam o usłudze z kategorii Application Integration, czyli takiej, która pozwala integrować ze sobą różne komponenty naszej aplikacji albo nawet zewnętrzne systemy. Będzie to SNS, czyli Simple Notification Service, ale zanim o tym, to zaczniemy od nudnej teorii. Integracja różnych komponentów systemu wymaga wymiany informacji między nimi, a kiedy mówimy o usługach sieciowych, o architekturze w chmurze, zazwyczaj musi się to odbywać za pośrednictwem różnych interfejsów i protokołów sieciowych. Możemy oczywiście sprawić, aby te usługi komunikowały się bezpośrednio między sobą za pośrednictwem różnego rodzaju API, ale taka integracja będzie oznaczać, że będą one od siebie bezpośrednio zależne, przynajmniej jedna ze stron, a bywa, że obydwie. Żeby tego uniknąć, wykorzystuje się właśnie usługi służące do integracji, które pośredniczą w wymianie informacji pomiędzy tymi komponentami. Zazwyczaj realizuje się to w jeden z dwóch sposobów. Mamy do dyspozycji model Publisher Subscriber, który polega na tym, że jedna ze stron generuje wiadomości, które następnie za pośrednictwem usługi integracji są dostarczane natychmiastowo do wszystkich zainteresowanych. I tutaj te dwa aspekty są właśnie kluczowe. Po pierwsze, że dzieje się to natychmiastowo. Usługa w momencie, kiedy odbierze wiadomość, natychmiast przekazuje ją dalej. A po drugie, że jest ona dostarczana do wszystkich zainteresowanych. Jedna wiadomość będzie dostarczona do wielu odbiorców. Innym podejściem jest message queue, czyli kolejka wiadomości. W tym przypadku jedna ze stron generuje wiadomości i wysyła je do kolejki, gdzie oczekują one, aż któryś z odbiorców je odbierze i przetworzy. Tutaj ważne są te dwa aspekty, że po pierwsze wiadomości są wysyłane do kolejki i oczekują tam na odbiór, a nie są natychmiastowo dostarczane do wszystkich odbiorców. A po drugie, w momencie, gdy któryś z odbiorców ją odbierze, staje się ona niedostępna dla pozostałych. Tak więc mamy Publisher Subscriber, który dostarcza wiadomości natychmiast, oraz Message Queue, gdzie wiadomości oczekują na odbiór. Poza tym Publisher Subscriber dostarcza wiadomości do wielu zainteresowanych, a Message Queue udostępnia ją tylko i wyłącznie jednemu odbiorcy. Poza tym skutkiem ubocznym tego jest fakt, że w kolejce wiadomości są przechowywane, a więc de facto jest to usługa, która przechowuje dane, w przeciwieństwie do modelu Publisher Subscriber, gdzie wiadomości nie są przetrzymywane i nie są przechowywane. SNS realizuje podejście Publisher Subscriber.
Ale zarówno jedna, jak i druga opcja to po prostu pewne uproszczone modele. Większość usług opiera się na jednym z nich, ale oferuje szerszą funkcjonalność. W przypadku AWS osiąga się to często przez łączenie różnych usług, na przykład SNS wykorzystuje się w tandemie z SQS, czyli właśnie kolejkami. SNS zresztą też posiada szerszą funkcjonalność, chociażby FIFO, czyli First In, First Out. Ale my dziś skupimy się na bazowym SNS, czyli właśnie Publisher Subscriber. No więc przejdźmy do tematu odcinka. W SNS wiadomości przesyłane są za pomocą topików, czyli tematów, ale nie każcie mi tego spolszczać. Strona, która chce przesłać wiadomość, publikuje ją do topiku, a usługa rozsyła ją do wszystkich odbiorców. Każdy, kto chce otrzymać wiadomość z danego topiku, musi się do niego zasubskrybować. I nie bez powodu usługa nazywa się Simple Notification Service, ponieważ w gruncie rzeczy to wszystko. Ponieważ działamy w modelu Publisher Subscriber, najważniejsze aspekty już znamy. Po pierwsze, SNS rozsyła tę samą wiadomość do wielu odbiorców, a po drugie, dzieje się to natychmiast po otrzymaniu wiadomości, co oznacza, że w aspekcie dostarczania wiadomości to usługa jest stroną aktywną, co jeszcze będzie miało znaczenie. No i jak zawsze warto zainteresować się kosztami. Po pierwsze, tak jak w przypadku większości podstawowych usług AWS, mamy tutaj do dyspozycji Free Tier, który pozwala na dostarczenie miliona wiadomości miesięcznie za darmo, więc do celów testowych praktycznie nie do przejedzenia. Za każde kolejny milion dostarczonych wiadomości płacimy 50 centów, więc również są to znikome koszty, ale co najważniejsze, dostarczanie wiadomości do innych usług AWS jak SQS czy Lambda jest za darmo, a to z tego będziemy najczęściej korzystać. A jak wygląda sama wiadomość, jaką przesyłamy? Tutaj już większość zależy od nas, ponieważ możemy przesyłać dowolny łańcuch znaków. Zazwyczaj stosuje się wiadomości w formacie JSON ze względu na jego powszechność. Pozwala to integrować komponenty wykonane w różnych technologiach. Ale już tutaj warto wziąć pod uwagę dwie rzeczy. Po pierwsze, wersjonowanie. Z czasem będzie zachodzić potrzeba zmian w strukturze naszej wiadomości. Warto, aby zarówno po stronie nadawcy, jak i odbiorcy móc zidentyfikować wersję wiadomości, z jaką pracujemy. To akurat możemy przerzucić na warstwę infrastruktury, ponieważ nie płacimy za tworzone topiki. Możemy tworzyć dodatkowy dla każdej wersji wiadomości, jaką chcemy publikować. I wtedy odbiorcy w czasie migracji po prostu mogą się przełączać pomiędzy wersjami danego topiku.
Druga sprawa to tak zwane envelope, czyli koperta. Chodzi o zagnieżdżenie, osadzenie naszej wiadomości. Nawet jeżeli na początku potrzebujemy przesłać jedynie proste dane, jak pojedynczą wartość liczbową czy nawet łańcuch znaków, warto je osadzić w jakimś typie słownikowym na najwyższym poziomie struktury wiadomości. W ten sposób po pierwsze będziemy mieli możliwość rozszerzania jej z czasem, a po drugie takie pola w słowniku jednocześnie będą opisywały zawartość tej wiadomości, więc automatycznie będziemy przekazywać przynajmniej jakieś podstawowe metadane na temat struktury tej wiadomości i jej znaczenia. No dobrze, to teraz jak to wszystko zastosować? Spójrzmy, jaki problem chcemy rozwiązać. Rzućmy okiem na naszą obecną architekturę. Mamy lambdę, która zapisuje dane do tabeli DynamoDB i taki zapis jest potem udostępniany poprzez DynamoDB Streams i odbierany przez kolejną lambdę. To sprawia wiele problemów. Po pierwsze, druga funkcja jest zależna od naszego wewnętrznego miejsca składowania danych. Jeśli zmienimy DynamoDB na inną bazę, na przykład SQL, to wszystkie integracje będą musiały również się przystosować. Po drugie, podobnie ma się sprawa z modelem danych. Nasza integracja z drugą usługą opiera się o model taki, jaki przechowujemy w tabeli. Każda zmiana, nawet taka, która nie powinna dotyczyć zewnętrznych odbiorców, będzie miała na nich wpływ. Poza tym wewnętrznie możemy przechowywać na przykład dane wrażliwe, które nie powinny być udostępniane i w drugą stronę nie mamy w ten sposób możliwości przesłać żadnych dodatkowych metadanych. Po trzecie, musimy wiedzieć za każdym razem o każdym zainteresowanym i uwzględniać go na przykład w uprawnieniach IAM. Przejdźmy zatem od słów do czynów. Nasza funkcja będzie musiała teraz wysyłać dane nie tylko do DynamoDB, ale także do SNS. Wykorzystamy do tego tę samą bibliotekę Boto3, jak zresztą do większości innych usług AWS. Korzystając ze znanych nam już dobrych praktyk, docelowy topic warto pobierać ze zmiennych środowiskowych, dzięki czemu będziemy mogli go skonfigurować w Lambdzie. A jako że jest to kolejna zależność, warto go przekazywać jako parametr do naszej funkcji, aby ułatwić sobie potem testowanie. Do wysyłania wiadomości posłuży nam metoda publish. Dane będziemy przekazywać w formacie JSON, ale nie musimy przekazywać wszystkiego tego, co zapisujemy do DynamoDB. Na przykład nie musimy przesyłać dalej daty utworzenia. Gdybyśmy mieli tutaj jakieś dane wrażliwe, moglibyśmy je pominąć. Wspominałem o testowaniu, więc możemy przejść do tego teraz. Dzięki temu, że przekazujemy wszystkie zależności jako parametry, możemy posłużyć się mockiem, czyli prostym obiektem zastępczym, dzięki czemu będziemy mogli sprawdzić, jak nasza funkcja współdziała z tymi zależnościami.
Ponieważ SNS jest bardzo prostą usługą i nasza integracja również nie zawiera żadnych skomplikowanych elementów, możemy po prostu sprawdzić, czy wywołujemy odpowiednią funkcję. Gdybyśmy chcieli sprawdzić działanie z prawdziwym topikiem SNS, do tego służyłyby już testy integracyjne. Kiedy upewnimy się, że wszystko działa, musimy jeszcze pamiętać o tym, aby dodać naszą nową zmienną do pipeline'u. U siebie lokalnie miałem ją już wcześniej zdefiniowaną. Na koniec pozostało nam stworzenie infrastruktury, której będziemy potrzebować. Nie będziemy już korzystać z DynamoDB Streams, więc możemy się ich pozbyć. Zamiast tego utworzymy topic SNS. I tutaj warto zauważyć, że tworzymy topic SNS zazwyczaj dla każdego rodzaju powiadomienia, jakie chcemy wysyłać. W tym wypadku do tego topiku będziemy wysyłać jedynie informacje o utworzonych klientach. Jest to kolejna różnica pomiędzy DynamoDB Streams. Dzięki SNS sami możemy decydować o tym, o jakich zdarzeniach chcemy informować odbiorców. Teraz pozostało nam zmodyfikowanie naszych funkcji. W lambdzie, która będzie wysyłać powiadomienia, musimy utworzyć zmienną środowiskową, która będzie wskazywała na topik, do którego chcemy je wysyłać. A po stronie odbiorcy musimy zamienić DynamoDB Streams na subskrypcję SNS, wskazując, który topik powinien wywoływać którą funkcję. Pominęliśmy jednak w tym wszystkim jedną ważną rzecz. Jak zawsze musimy się zatroszczyć o odpowiednie uprawnienia. Po stronie nadawcy nie będzie tutaj zbyt dużo nowych rzeczy. Musimy po prostu dodać odpowiednią politykę pozwalającą na wykonanie akcji SNS Publish, którą wykorzystujemy w naszym kodzie, na topiku, który właśnie utworzyliśmy. Nieco inaczej będzie to wyglądać jednak po stronie odbiorcy. Nie potrzebujemy już rzeczy związanych z DynamoDB Streams. To SNS jest stroną aktywną, dostarczającą powiadomienie do odbiorcy. Jednak w usłudze SNS nie ma możliwości zdefiniowania roli. To dość szczególny przypadek, gdzie to po stronie pasywnej musimy ustawić odpowiednie uprawnienia. Do funkcji lambda możemy utworzyć zasób permission, który wskaże, skąd może ona otrzymać powiadomienia.
Teraz już wszystko mamy gotowe. Możemy zapisać zmiany i wysłać je do repozytorium, skąd nasz deployment pipeline, który utworzyliśmy w poprzednim odcinku, wypchnie wszystkie zmiany na konto AWS. Kiedy proces już się zakończy, możemy przejść do konsoli AWS, aby sprawdzić efekty. Wyszukujemy usługę Simple Notification Service, a tam powinniśmy zobaczyć nowo utworzony topic. W kodzie utworzyliśmy subskrypcję dla funkcji Lambda, która odbiera powiadomienia. Żeby zobaczyć, jak działa dostarczanie wiadomości do wielu odbiorców, możemy ręcznie utworzyć subskrypcję dla adresu e-mail. W przypadku wewnętrznych usług AWS, jak Lambda czy SQS, subskrypcje są potwierdzane automatycznie, jednak w przypadku innych protokołów, jak na przykład e-mail czy powiadomienia do innych usług po HTTP, musimy je potwierdzić z zewnątrz. Nie pozostaje nam już nic innego, jak po prostu przetestować, czy wszystko działa. Przechodzimy do funkcji Lambda i uruchamiamy ją testowo. Po chwili powinniśmy zobaczyć na mailu powiadomienie z zawartością taką, jaką zdefiniowaliśmy w kodzie. Jak widać, nie ma w nim daty utworzenia. No dobrze, powiadomienie dotarło na maila, ale zobaczmy, co stało się z naszą funkcją, która również powinna je otrzymać. Otóż mamy błąd i to w sumie nic dziwnego, ponieważ nic w niej nie zmieniliśmy. Jej kod nadal przystosowany jest do otrzymywania wiadomości w formacie, w jakim udostępnia je DynamoDB. Przejdźmy zatem do naszego projektu. Musimy przystosować kod do nowej struktury. Przesyłamy dane w formacie JSON, więc musimy je również z takiego formatu odczytać. Ale poza tym zachodzą tutaj dwie bardzo ważne zmiany. Po pierwsze, otrzymujemy teraz notyfikację na temat konkretnego zdarzenia. Ponieważ każdy rodzaj zdarzenia chcemy publikować do osobnego topiku, znacznie upraszcza to kod po stronie odbiorcy, który jest zainteresowany jedynie tym konkretnym wydarzeniem. Po drugie, przesyłamy dane w takiej strukturze, jaką my określimy, przez co możemy ją dopasować do naszych potrzeb i do naszego modelu danych. Nie jesteśmy tutaj już związani tym, w jaki sposób formatuje to DynamoDB.
Ok, gotowe, wszystko naprawione, więc zapisujemy, wysyłamy, pipeline zaraz zadziała i no i co? No właśnie nic. To jest ta istotna cecha modelu Publisher Subscriber. Wiadomość jest dostarczana w momencie, kiedy wyśle ją usługa SNS. Musi zostać w tym momencie odpowiednio obsłużona. Mimo że naprawiliśmy kod, sama wiadomość już przepadła. To właśnie jedna z głównych przyczyn, dlaczego model Publisher Subscriber bardzo często łączy się z kolejkami, ale do tego przejdziemy w następnym odcinku. Do usłyszenia.